Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj razem z moją koleżanką będziemy reagować na, słuchajcie, animację Herobrine versus Entity trzysta trzy. I to będzie taka jedna z fajniejszych animacji, więc y, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, słuchajcie. No i co, słuchajcie, przechodzimy chyba do nagrywania. Jeszcze tu y, moja koleżanka jest, o, proszę bardzo, przywitaj się, Ania.
Hello, hello, hello!
No i teraz, słuchajcie, nagrywamy. Oto, Ania trzyma tutaj kamerkę i na monitor prosto, a my słuchamy tej przepięknej muzyki na nowym, y, na nowym y, y, stanowisku.
I've been calling caves my home. I'm living in the mist, the spiders and the bones, the creepers with the hiss, the nights when undead roam, and a man that persists.
Hmm, fajne.
And clearly not enough for magic in my feet, and I just know where I should go.
O, Enderman przyszedł i mu dał, słuchajcie, żelazny miecz jakiś potężny.
I'm taking all this risk.
I tu, słuchajcie, płaczą, że Entity wszystkich zabił.
I'm just hunting for that fighter. Everyone calls him a glitch, an anti-hero.
Dobra. I tu jest um, Entity.
Revenge is my bliss. What fight have I got into? A clash of magic blitz.
No, creepery.
I'll be living just like this.
No i słuchajcie, Herobrine wyruszył na polowanie z Entity.
Oh, I'll be living just like this.
O, i tu wszystkich zabija. No, niestety. Entity.
Oh, I'll be living just like
Może ja nie będę wam nic mówił, nie przeszkadzał. Mhm. Herobrine prosi go, że nie, Entity, poczekaj. On nie ustąpił, widzicie. O.
Been reading books of old,
Może ja obrócę.
O.
the testaments they told, the entities the endless he controls, the flames that
Żeby tak kołowało się, żeby bardziej to było fajne.
O.
burn his fist.
Tu Entity potężny.
But I'm not the kind of creature who can glitch, and I just know where I should go.
O, i Herobrine idzie.
I'm taking all this risk. I'm just hunting for that fighter. Everyone calls him a glitch, an anti-hero.
O, i Entity tu, a Herobrine wyszedł z tego portalu.
Revenge is my bliss. What fight have I got into?
O.
A clash of magic blitz.
Będzie walka.
I'll be living just like.
I patrz. Herobrine takie coś swoim mieczykiem yy, od piorunu.
Wow. I tak, go kopniaka. Słuchajcie. Trzeba mówić. O, i słuchajcie, prawie go zabił. Ale nie. O, i krew mu poleciała.
Nie mów tego.
Słuchajcie. O, Herobrine jeszcze tam wyszedł. Jakoś daje sobie radę, ale powoli. Powoli.
Weź tą kamerę.
O. O, i Herobrine włączył swoją moc, słuchajcie. I się ten... I słuchajcie, się Herobrine uleczył. I wrzuca go na dederu. Odpycha w różne strony. Piorunem go. Szykalowem. No, i tak ładnie jest. No. I Herobrine tu jest nawet z kilofem takim. O. I ma fajny mieczyk. O, i się uśmiechnął, a potem go i bum. I... No i tak, słuchajcie. Ania kameruje tutaj i słuchajcie, to na mnie kameruje Ania. I to byłoby, słuchajcie, na koniec tego odcinka, więc pamiętajcie o zostawieniu tam na dole subskrypcji i łapki w górę. Pa, pa. Ania, kliknij.
Papa też. Ania też się żegna.
No, pa.